Dzień dobry, witamy wszystkich rolników, witamy przybyłych gości. Spotkaliśmy się tutaj po raz kolejny, żeby zaprotestować przeciwko tak zwanej ustawie Piątki dla zwierząt. Żałujemy, że nikt z obecnych rządzących do nas nie przyjechał, a chcemy poznać stanowisko tych, którzy przyjechali. Jakie jest po prostu wasze stanowisko odnośnie ustawy Piątka dla zwierząt?
Jeśli można, Adam Jarubas. Szanowni Państwo, przyjechałem po to, żeby wyrazić poparcie dla tych postulatów. My je otrzymaliśmy też na piśmie. One dotyczą nie tylko tej ustawy Piątka dla zwierząt. Ona była tą pewnie kroplą, która przelała czarę goryczy. Myślę, że to, że protestujecie, ma głęboki sens. Dzisiaj już rzecznik partii rządzącej powiedział, że ta ustawa, która była zgłoszona w takim skandalicznym trybie, bez konsultacji z rolnikami, była procedowana następnie w Senacie, że ona nie będzie dalej procedowana, ale że jest zamiar, żeby przygotować nowe przepisy, nową taką wersję Piątki dla zwierząt. Ja mam nadzieję, że tak jak zresztą sami podnosicie, że te przepisy, które zostały zaproponowane, że one nie przejdą w Sejmie, nie przejdą w Senacie, bo one są szkodliwe. Dzisiaj jak można nazwać takie działanie, które z powodów ideologicznych, tylko z powodów ideologicznych, że prezesowi Kaczyńskiemu umyślało się, żeby nagle się pokazać jako miłośnik zwierząt, tak naprawdę dorżnąć polskie rolnictwo, dorżnąć kluczową dzisiaj branżę gospodarki, wiele sektorów polskiego rolnictwa, bo tak w istocie nie chodziło o te najbardziej pokazywane zwierzęta futerkowe, bo tutaj nawet się można i zgodzić. Wiele państw podjęło taką decyzję, żeby stopniowo zrezygnować z tej produkcji, ale pokazując taką perspektywę 5-10 lat, dając też po prostu ludziom odszkodowania, bo wielu producentów poniosło bardzo duże nakłady. Jednak w tej ustawie zapisano wiele szkodliwych zapisów, które dotyczą przede wszystkim zakazu uboju rytualnego na cele religijne. Zrezygnowano, bo planowano też objąć tym zakazem drób. Dzisiaj Polska jest czołowym, największym producentem drobiu w Europie, ponad 3 miliony ton. Ale jednak niestety te zakazy bardzo mocno uderzają w rynek wołowiny, w rynek drobiu też. Natomiast dzisiaj widać, że nie bierze się kompletnie pod analizę skutków ekonomicznych. Dzisiaj wiele gospodarstw po prostu na skutek tych wprowadzanych zmian po prostu traci swoją rentowność. Wielu z was zaciągnęło kredyty, myśląc o rozwoju swojego gospodarstwa. Dzisiaj wiele z gospodarstw, rodzin rolniczych po prostu staje na krawędzi. Uważamy, że piątka dla zwierząt powinna być w całości oddalona, bo łamie i polską konstytucję, której nie za bardzo kto ma pilnować, bo Trybunał jest w zasadzie tylko takim narzędziem w ręku prezesa Kaczyńskiego, ale łamie też swobodę przepływu towarów pomiędzy państwami wewnątrz Unii, bo wstępując do Unii zgodziliśmy się, że te towary mogą przepływać bez problemu. Sama piątka nie zakazuje samego uboju rytualnego, natomiast zakazuje po prostu eksport. My dzisiaj jesteśmy w wielu dziedzinach liderami i tracimy na własną rękę te rynki zbytu. Mam nadzieję, jeszcze raz mówię, akurat Polskie Stronnictwo Ludowe, Klub Koalicja Polska od początku przeciwstawiał się mocno wprowadzeniu tej ustawy i mam nadzieję, że tak się finalnie stanie, ale obserwując to, jak działa polska polityka, widzę, że Jarosław Kaczyński boi się tylko silnego głosu społecznego. Dlatego takie protesty, jak państwo tu robicie, mają głęboki sens, bo tylko tego się rządzący boją. Mam nadzieję, że na końcu po prostu one nie wejdą w życie. To przy okazji tutaj, jak jestem, bo jesteśmy w gronie samorządowców, to też ma sens, żeby władze lokalne wspierały państwa jako wasi reprezentanci. Jest i pan burmistrz, i koledzy samorządowcy, radni powiatu, sejmiku, żeby ten głos poszedł bardzo silny. Ale ja też przyjechałem dzisiaj jako były samorządowiec, obecnie pracuję w Europarlamencie i chcę wspomnieć o jednej rzeczy, tutaj z kolegami przed chwilą rozmawialiśmy. Parlament uchwalił niedawno przepisy o potrzebie wprowadzenia takiej definicji aktywnego rolnika, żeby dopłaty rolne i z pierwszego, i drugiego filaru trafiały rzeczywiście do tych, którzy tą działalność rolną prowadzą. Nawet jeśli dzierżawią, to niech płacą właścicielowi gruntów uczciwy czynsz dzierżawny, ale żeby dopłaty mogły trafiać rzeczywiście do tych uprawnionych, a nie do tych, którzy się za rolników tylko uważają, ale faktycznie nimi nie są. To, co ważne, to w ciągu najbliższych kilku miesięcy rząd będzie musiał, bo to rząd musi przygotować tę definicję. Unia nie narzucała, jaka definicja ma być w którym państwie, bo są też i różne gospodarstwa w różnych państwach, ale będzie przygotowana taka definicja przez rząd, w związku z czym zachęcam was, żeby próbować poprzez posłów, no oni nie mają tyle odwagi, żeby tu przyjechać, szkoda opcji rządzącej, ale też na władzę, żeby naciskać Żeby ta definicja była dobra, żeby dla polskich rolników, żeby uwzględniała i dała możliwości skorzystania jak najbardziej z tych funduszy. Co to da? Co to spowoduje? Bo dzisiaj wiemy już, że i w pierwszym filarze, i w drugim będzie około 30% płatności powiązanych z tak zwanymi zielonymi, środowiskowymi działaniami, czyli będzie trzeba tutaj zmodyfikować trochę może w swoich gospodarstwach niektóre rzeczy. Dzisiaj, nie mając prawa do dysponowania gruntem, nie mogąc pobierać dopłat, nie można po prostu występować o te płatności na te dzierżawione grunty, nie mając tej definicji aktywnego rolnika. Także zwracam na to uwagę po to, żeby też w rozmowach z przedstawicielami rządu, samorządu zadbać o ten interes. My też dajemy się do Państwa dyspozycji, wspieramy Was i nie odstąpimy od tego, bo dzisiaj tak naprawdę decyduje się to, czy polskie rolnictwo będzie dalej mogło funkcjonować, czy po prostu będziemy importować żywność z zagranicy. Także ważne jest, wspieramy Was, jesteśmy z Wami. Mam nadzieję, że to przyniesie skutek. Dziękuję bardzo.
Ja tutaj zadam pytanie panu Włodarczykowi jako rolnikowi. Jak się pan odniesie do importu zbóż z Ukrainy, nieograniczonych ilości, podczas gdy, jak wiadomo, Ukraina jest spichlerzem Europy, tam są inne nakłady na produkcję tych zbóż. Substancji jest dużo dozwolonych, które są w Polsce zakazane i my mamy to zboże zakupić i wiadomo, że to przywiezione do nas zboże zniszczy nasz rodzimy rynek i wszystkie ceny to będzie cena dno.
Szanowni Państwo, przede wszystkim na początku olbrzymi szacunek dla organizatorów i do tych, którzy protestują. Jak większość z Was wie, ponad 20 lat temu wspólnie z Andrzejem Lepperem, Władkiem Serafinem, Wierzbickim, Januszem Maksymiukiem oraz mieszkającym tu blisko Gutkiem Saramańskim organizowaliśmy protesty rolnicze. Jak się dzisiaj zastanawiam, minęło dwadzieścia kilka lat, te ceny rolnicze zbytu płodów rolnych są niewiele większe, a niekiedy w ogóle nie są większe niż były 20 parę lat temu, kiedyśmy protestowali. Jak popatrzymy na nakłady na rolnictwo, to obecny rok są najmniejsze nakłady od roku 2012. Globalne na rolnictwo. Więc olbrzymi szacunek i podziw dla tych, którzy potrafią wyjść z domu, nie tylko narzekać, bo narzekać narzekamy wszyscy. Sztuką jest wyjść z domu i wspólnie po prostu upomnieć się o swoje.
Na pewno Państwo wiecie, ale przypomnę, że we wtorek powstała inicjatywa wysłuchania publicznego. Związki, organizacje rolnicze zwróciły się dzisiaj o godzinie 9, złożyli pismo do pani marszałek Sejmu o wysłuchanie publiczne dotyczące spraw rolniczych. Bo sprawy rolnicze to nie tylko piątka, to jest początek po prostu tematów, o których organizacje rolnicze, związkowcy chcą i działacze chcą rozmawiać. Więc dziś taki projekt o wysłuchanie publiczne do pani marszałek Sejmu został złożony. Odpowiadając na pytanie, które kolega mi zadał, to powiem tak. Szanowni Państwo, ze względów politycznych, żeby zaszkodzić Rosji, robimy wszystko, żeby z Ukrainy, nie patrząc na warunki, importować do Polski jak najwięcej. I zauważcie, że jak była pomarańczowa rewolucja, wcześniej jeszcze inna, działaczy, prezesów Polskiego Stronnictwa Ludowego na Ukrainie nie było. Były wszystkie opcje polityczne, które taką miłość wielką do tej Ukrainy deklarowały. Za to dostaliśmy pomniki Bandery i ewentualnie Unia Europejska, o czym może chyba bardziej się tu wyrazić kolega prezes PSL-u, eurodeputowany Adam Jarubas, znosząc cła praktycznie, czy wprowadzając bezcłowe kontyngenty, załatwia także nasze rolnictwo. I to jest następny temat, który powinien być i na szczeblu krajowym, ale przede wszystkim także na szczeblu unijnym poruszany. I kończę, to tylko powiem. Przypomnijcie sobie Państwo, że przed kampanią w 2015 roku ceny dopłaty rolnicze z Unii Europejskiej miały się poprawić o 100%. A jak to wygląda, ile wam to wychodzi, to sami sobie policzcie. Jeszcze raz olbrzymi szacunek i podziękowanie dla tych wszystkich, którzy potrafili nie tylko narzekać, ale wyjść z domu i wziąć udział w przedstawieniu swoich racji. Dziękuję bardzo.
Ja króciutko do pana burmistrza Grzegorza Gajewskiego. Panie burmistrzu, czy pan podejmie się mediacji? Pomoże nam pan w tym, abyśmy mogli skontaktować się bezpośrednio, być może jakaś delegacja, jak warunki na to pozwolą, żebyśmy mogli bezpośrednio zadać pytania ludziom, którzy w tej chwili odpowiadają za rządzenie naszym krajem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przede wszystkim ja chcę się przyłączyć do tych podziękowań, które tutaj padły z ust pana marszałka, pana europosła Adama Jarubasa i pana starosty Bogusława Włodarczyka. Dziękuję przede wszystkim za sposób, w jaki protestujecie. Jako gospodarz tego terenu, i to powtórzę, bo już o tym też mówiłem publicznie, chcę wam podziękować za to, że pokazujecie, mimo tej trudnej dla was sytuacji, Pokazujecie, że potraficie walczyć o swoje w sposób wybitnie kulturalny. Także za to chcę wam serdecznie podziękować. Natomiast ja jestem tutaj drugi raz. Dziękuję też za zaproszenie organizatorom po raz drugi. Jestem tutaj drugi raz i chcę podtrzymać to, co padło na poprzednim spotkaniu. Rzeczywiście takie spotkanie, o którym pan mówił i o które pan pyta z posłami, bo to o nich chodzi, o parlamentarzystów, którzy będą stanowić czy stanowią w Polsce prawo, a którzy pochodzą z województwa świętokrzyskiego i które to województwo, jeżeli się nie pomylę, jest chyba jednym z najbardziej, czy najbardziej może, tak powiem, ma charakter rolniczy w Polsce. I myślę, że tutaj, żeby województwo świętokrzyskie się rozwijało, tak jak gmina Opatów, żeby się rozwijała, to potrzebne jest wsparcie dla rolników. Ten protest i te postulaty, które państwo tutaj pokazujecie, nie tylko, tak jak też wspomniał pan europoseł, pan Adam Jarubas, nie tylko dotyczące branży futrzarskiej, ale również bardzo słuszny postulat skrócenia dostaw do sklepów wielkopowierzchniowych. Również bardzo słuszny postulat, o którym mówił pan starosta Bogusław Włodarczyk, tej weryfikacji jakości płodów rolnych, które trafiają do nas spoza obszaru Unii Europejskiej. To są bardzo ważne postulaty, które pozwolą polskiemu rolnikowi żyć godnie, a dzięki temu również i naszym miejscowościom żyć godnie. Gmina Opatów jest terenem stricte rolniczym. Tutaj nie mamy wielkiego przemysłu, nie mamy zakładów pracy. Większość mieszkańców, można powiedzieć, terenów Opatowa, gminy Opatów przede wszystkim, jest zatrudniona na roli. I to im lepiej będzie się żyło rolnikom na terenie gminy Opatów, tym lepsza będzie sytuacja gminy. I ja jestem żywo zainteresowany tym, żeby sytuacja rolników, żeby te postulaty, które przedstawiacie, a to nie są jakieś postulaty oderwane od rzeczywistości w mojej ocenie, żeby one zostały spełnione. Żeby je spełnić, to rzeczywiście jest potrzebne zorganizowanie takiego spotkania z posłami. I ja deklaruję, że zrobię wszystko, żeby do takiego spotkania doszło. Myślę, że dziś, gdyby sytuacja zdrowotna starosty opatowskiego była inna, myślę, że też by tutaj był i też by jakby to potwierdził. Natomiast dlaczego jeszcze nie doszło do tego spotkania? Drodzy Państwo, kiedy widzieliśmy się tutaj, na tym miejscu poprzednim razem, nie było jeszcze obostrzeń, które zostały wprowadzone w ostatnim czasie. I myślę, że w chwili obecnej ściągnięcie większej liczby posłów w jedno miejsce może być bardzo mocno utrudnione ze względu właśnie na te ograniczenia. Ja tutaj odpowiadając na pytania jednego z dziennikarzy, Powiedziałem, że jeżeli ta sytuacja potrwa, powiedzmy, do końca listopada, to trzeba się będzie rzeczywiście zastanowić nad tym, czy takiego spotkania nie przeprowadzić w drodze wideokonferencji. Natomiast uważam, że bardziej skuteczne byłoby taka rozmowa twarzą w twarz. I jeżeli udałoby się, jeżeli rząd zdecyduje, że ograniczenia, z którymi dziś się spotykamy, te ograniczenia społeczne zostaną zdjęte powiedzmy do końca listopada czy do pierwszego tygodnia grudnia, to wtedy byśmy zorganizowali takie spotkanie w okolicach połowy grudnia twarzą w twarz. A jeżeli nie, jeżeli się okaże, że te ograniczenia będą przedłużane, to zobowiązuję się do tego, że postaram się zorganizować to spotkanie w formie elektronicznej. Dziękuję bardzo.
Panie europośle, ja mam takie pytanie, bo dzisiaj padło z ust ostatnio ministra rolnictwa, że ubój religijny jest zakazany w Unii Europejskiej. Czy to jest prawda? Czy po prostu on tutaj nas ewidentnie w żywe oczy kłamie? I jeszcze jedno pytanie, co jako pan europoseł może właśnie w sprawie tej ustawy zadeklarować, że zrobi, czy poruszy parlamentarzystów, żeby po prostu ich uświadomić, jakie są konsekwencje i też niech pan ich przekona, że w naszych oczach oni są dzisiaj nie dość, że zdrajcami, to jeszcze tchórzami, bo się boją z nami spotkać.
Ja już mówiłem o tym, że największy wpływ na tego, który decyduje w tej sprawie, czyli Jarosława Kaczyńskiego, macie wy, rolnicy. I myślę, że to, że protestujecie, że mimo tego, że oni mówią, że wycofają się z ustawy jednego dnia, później mówią, że będzie trochę łagodniejsza, to ten protest musi być dalej kontynuowany i do tego was zachęcam, że w różnej formie, ale też słania różnych listów, nawoływania do spotkania, nawet jeśli one by się miały odbyć w takiej zdalnej formie, to myślę, że one mają sens, bo politycy są wybierani przez was i muszą czuć tą presję. Także ja przekażę oczywiście te postulaty, które dzisiaj na piśmie od was otrzymałem do klubu parlamentarnego PSL-u. My akurat pod wszystkimi tymi postulatami się podpisujemy. Do słów ministra. No, pan minister został ministrem, zdaje się, tylko dlatego, że był sprawozdawcą tej ustawy, bo za dużych doświadczeń ani z prowadzeniem gospodarstwa, ani znajomości sektora rolnego nie ma. No, chociażby niech wskazuje na to taka jego wypowiedź sprzed kilku dni w Polskim Radiu, że Ubój tradycyjny jest tak naprawdę bardziej opłacalny od uboju rytualnego. No dla tych, którzy trochę mają doświadczenia z obrotem zwierząt, wiedzą, że tak naprawdę cena rynkowa w dużej mierze jest kształtowana przez zapotrzebowanie z rynków halal i koszer. To jest kilkadziesiąt procent polskiego eksportu. W związku z czym no, pan minister się kompromituje tymi wypowiedziami i równie kompromitująca jest ta jego wypowiedź, która mówi o tym, że ubój rytualny jest zakazany w Unii Europejskiej, bo nie jest. Jest dopuszczony, bo tego tak naprawdę prawa konstytucyjne, funkcjonowanie wspólnot religijnych, które mają od wielu, wielu lat zapewnioną możliwość korzystania z takiego, a nie innego uboju, po prostu tego im nie można zabrać. Duży rynek halal i koszer to nie jest tylko kwestia Bliskiego Wschodu, ale to są te wspólnoty w krajach Europy. W związku z czym to jest nieprawda i to jest wprowadzanie w błąd polskich rolników w tym wypadku.
Ja tutaj jeszcze do pana radnego sejmiku wystąpię z pytaniem, co pan jako radny sejmiku zrobi w tej sprawie, w sprawie piątki dla zwierząt, co pan może zadeklarować od siebie dla nas rolników i co radni jako grupa radnych sejmiku, co działa w tej sprawie?
Dzień dobry wszystkim. Ja się przedstawię, Andrzej Swajda, jestem radnym sejmiku, jestem też przewodniczącym klubu radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego w sejmiku. I wpatrując się w wasze protesty, zresztą ta ustawa po pierwszym momencie, kiedy się pojawiła, wzbudziła wiele kontrowersji i byliśmy przeciwko tej ustawie. Dzisiaj słyszymy, że ona nie będzie procedowana, ale ja sprawdzałem wczoraj. Druk sejmowy tej ustawy jest w legislacji sejmowej, nie została wycofana, a więc ona w każdej chwili może wrócić pod obrady Sejmu, jeżeli tylko jedna osoba prawdopodobnie wskaże. Ja tutaj podpisuję się pod słowami moich przedmówców, ale chciałem też powiedzieć, że jako przewodniczący klubu radnych chciałbym wszystkim przekazać pozdrowienia od koleżanek, kolegów radnych z klubu i powiedzieć, że pod tymi postulatami, bo ja już je wcześniej dostałem drogą mailową, jak najbardziej się podpisuję, bo mieliśmy klub online, rozmawialiśmy na ten temat. Ja chciałem powiedzieć, że Sejmik nie ma wpływu takiej siły sprawczej, że może rządzącym coś nakazać, ale może przedstawiać swoje stanowiska, swoje apele. My jako klub przygotowaliśmy stanowisko sejmiku, który był miesiąc temu, 13 października. Zaproponowaliśmy, aby takie stanowisko było w porządku obrad sejmiku. Niestety rządząca większość uznała, że nie, nawet bez dyskusji stwierdzili, że nie będzie to procedowane, a więc takiego apelu nie udało się przeforsować. Zbliża się kolejny sejmik. Jako klub mamy prawo do każdej sesji zgłosić jeden projekt uchwały. Dlatego ja tutaj mam przy sobie dzisiaj taki projekt uchwały, tą samą uchwałę ponowimy, tak aby się znalazła w porządku obrad najbliższego sejmiku. Apel, stanowisko sejmiku, które wzywa wnioskodawców uchwały, autorów o to, aby tą uchwałę zaprzestać jej procedowania i wycofać całkowicie z procesu legislacyjnego, nie podejmować tego tematu jako ustawy szkodliwej, tak zwanej piątki dla zwierząt, szkodliwej dla polskiego rolnictwa. To mogę zadeklarować, nie mamy siły sprawczej, ale możemy wyrazić stanowisko, poprzeć wasze działania w ten sposób i te instrumenty chcemy wykorzystać. Dziękuję.
Okej, dziękuję. Także dziękujemy wszystkim, którzy dzisiaj do nas przybyli. Dziękujemy, można powiedzieć, że za słowa wsparcia, które od was popłynęły. Mamy nadzieję, że ta piątka Kaczyńskiego zostanie wycofana w całości, tak jak dosłownie ją nazwałem, ma być wyrzucona do kosza i mamy nadzieję, że pan minister trochę się opamięta i zamiast stać murem za rolnikami, będzie nam rzucał kłody pod nogi. Także dziękujemy jeszcze raz za to, że byliście z nami i do widzenia.
Przepraszam, czy wiadomo, czy oni będą przyjeżdżać, blokować szosę, czy...
Tak, będą jechać w kierunku Ostrowca i tak jak ostatnio w Kornacicach będą zawracać przez Lipową i z powrotem na Opatów.
O, czyli teraz będą ruszać, tak? Czy...
Prawdopodobnie tak.
Mhm.
Znaczy jako klub PSL to może taką ewentualnie definicję wprowadzić i rozwiązania i jak to weryfikować?
Będziemy proponować to nawet moglibyśmy zrobić, bo to pewnie będzie miało rangę ustawy.
To projekt ustawy.
Mhm.
To my moglibyśmy zrobić takie spotkanie na Zoom, to do 100 osób może uczestniczyć, nawet gdyby jako słuchacze. Nawet my możemy to z wami tutaj, no,
Znaczy to byśmy ewentualnie się spotkali z panem tu na terenie, pan by nam wyjaśnił, jak to obsłużyć.
to trzeba link tak naprawdę trzeba mieć i
Mhm.
Znaczy, słuchajcie, ja mam w Sandomierzu Związek Kółek i Organizacji Rolniczych, KPL 22.
już można ten.
Gdybyście chcieli korzystać. Jest tam pracownik, nie ma żadnego problemu, gratis, żeby można było skorzystać, żeby takie miejsce jakieś kontaktowe, żebyście mieli, gdybyście chcieli skorzystać, tak. Ale uważam, że Adam ma o tyle rację, że trzeba by było wypracować projekt, który można było zgłosić. Ja dzisiaj nie mówiłem o tym, bo już dzisiaj mówiłem o tym, że klub parlamentarny wniósł do projekt ustawy sejmowej o to, żeby przedłużyć o 2 lata nieobowiązywanie ustawy o GMO, bo jak Państwo wiecie, od 1 bodajże lutego praktycznie soja z GMO nie mogłaby do Polski po prostu sprzedać.
No wypracować właśnie wśród praktyków, a nie teoretyków. Dokładnie.
Spowodowałoby to drastyczny wzrost po prostu cen paszy.
No już jest drastyczny wzrost.
Już jest, ale to przy zapowiedzi.
To jeszcze będzie.
Kiedy nie ma ustawy, tylko przy zapowiedzi, że ustawa.
To przy bydle jest to samo, jest jakaś przesłanka, że coś się dzieje i jest od razu złotówka w dół, chociaż się...
Tak. No więc stąd ten projekt został przez PSL złożony i uważam, że pan ma tu rację, żeby z prezesem gdzieś zorganizować takie spotkanie w taki czy w inny sposób, żebyście wy opracowali wniosek, bo wy najlepiej wiecie po prostu, jak trzeba to opracować i wtedy klub mógłby wnosić po prostu gotowy, opracowany oddolnie projekt.
To ja bym nawet poprosił posłów naszych, którzy pracują w Komisji Rolnictwa, no i Jarka Kalinowskiego, żeby też wziął w tym udział.
Tak.
No i no, żebyście mogli wyrazić swoje.
Jak będzie potrzeba, to można zrobić przecież, zebrać 100 tysięcy podpisów i projekt obywatelski można wnieść, tak?
No nad projektem obywatelskim też tam planujemy coś takiego stworzyć, ale to ja akurat w innej tam organizacji działam, bo tutaj się skupiamy nie na promowaniu żadnych organizacji ani liderów.
Aha, aha. Nie, to nie, ja nie mówię o organizacji.
Tu jest problem, chcemy pokazać, wypromować problem, że ten problem nas dotyczy, a nie jakieś tam loga, nie loga.
Tak.
Mamy już dosyć tego przeciągania linii, który mocniejszy związek, która mocniejsza organizacja. Niech każdy, jeżeli te organizacje...
Ja nie wymieniałem żadnej organizacji, żadnej nazwy.
Nie, nie o to mi chodzi, tylko chodzi o to, że protesty są robione, są tabliczki, loga pokazywane. Chłop polski nie jest darmową agencją reklamową dla danej związku. My pokazujemy problem, wyjeżdżamy za swoje i się skupiamy na tym.
Dokładnie.
Jeżeli faktycznie liderzy tych całych organizacji chcą pomóc, Chwała i cześć za robienie tych strajków, ale niech nie promują swoich, kto jest mocniejszy, kto jest silniejszy. Tu niech trzeba się skupić, żebyśmy się jednoczyli, a nie pokazywali, która organizacja jest mocniejsza. Bo przyjechało 20, a tu 50.
No to im wcześniej byśmy zaczęli pracować nad waszymi propozycjami do tej definicji, tym można by było to, że tak powiem, nawet już wrzucić w jakieś konsultacje rządowe, powiedzmy.
No cóż, myśmy się,
No to bądźmy w kontakcie tutaj z Andrzejem, wiem, że macie link,
to się to skontaktujemy się, ustalimy to i to może w przyszłym tygodniu byśmy spróbowali coś takiego przeprowadzić.
formę, datę. No. I ja wtedy pogadam z Kalinowskim, pogadam z posłami, żeby się dołączyli po prostu do tego, żebyśmy mogli.
Bo też jest coś takiego tworzone jak parlament rolniczy, nie wiem, czy pan słyszał, czy nie. Jest taki pan, który to zainicjował i tam też rolnicy zaczynają powoli tam się gromadzić.
Mhm.
Tam są też eksperci, to ma właśnie być takie służenie właśnie wypracowania, na przykład jest procedowana teraz ta tak zwana piątka i tam mają właśnie pracować rolnicy, praktycy i eksperci.
Mhm.
To mają być jakieś na dwóch, no dwie izby mają być, niższa, wyższa i to ma być procedowane.
Mhm.
Na razie to jest w fazie powikłań, ale już tam chyba to jest zarejestrowane z tego co wiem i powoli.
Pomysł jest super, no bo problem